Hejka wszystkim, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj robimy zielonego looka, bo mi zaproponowaliście, żeby zielony, zielony. Mi się to kojarzy z taką piosenkarką zagraniczną bardzo, ale ona chyba teraz, z tego co mi koleżanka mówiła, to chyba ma blond włosy. Jakoś tak. Mm, Więc ja sobie zmienię status, że nagrywam. Trzy wykrzykniki z pewnością wystarczą. Okej. Teraz możemy przejść już do... Mm, W sumie to tak, może od razu sobie przejdziemy do kliniki piękna i zobaczmy, czy są tu jakieś zielone oczy. Są i na razie nie są takie złe. Mm, Tego na <laughs> pewno nie wezmę, nie, nie, nie. O, jeszcze tam były jakieś. No to te też raczej nie, więc pewnie bym wzięła te. Makijażu nie będę sobie spoilerować. Okej, więc nie będzie chyba aż tak źle. Mm, ściągnę sobie to wszystko. Okej. Zacznijmy może standardowo od włosów. Mm. Nie wiem, czy tutaj blisko będzie coś zielonego. Na pewno tego nie wezmę. To na pewno nie. Mm. To jest takie zielone, ale to tak z fioletowym to tak, tak nie bardzo mi się tu komponuje. Coś było, ale to tego raczej też nie wezmę. To ra raczej nie. Hmm. Okej, widzimy się, jak już znajdę cokolwiek tutaj takiego zielonego. Okej, ja znalazłam coś, co mi odpowiada. I jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi w tym całym challenge'u, to o to, że nie mogę brać rzeczy, które nie mają w sobie jakby zielonej rzeczy, albo po prostu nie są zielone. A te, co są zielone, to już mogę, więc no nie wiem, po co od razu weszłam w dodatki, ale znalazłam kolczyki jakieś. Teraz tak nie po kolei jakoś idę, nie wiem w sumie dlaczego. No dobra. Mm. To jest żółte. To jest takie zielonkawe, na razie to zostawię. Um, to teraz tak, teraz jakiś dół. To jest takie zielonkawe, ale nie bardzo pasuje do jakby dołu tego wszystkiego, więc nie. Um, to jest też takie ładne, ale No ale tak nie bardzo pasuje, więc jakby może na razie nie. O, to jest ładne, ale za diamenty. Ile już tych... Dobra, to odpada na pewno, bo to jednak tutaj nie bardzo pasuje. Hmm, chciałabym znaleźć jakąś koszulkę taką z krótkim rękawkiem zieloną i później jakąś zieloną odzież wierzchnią. Coś było. Dobra, odzież wierzchnia. Mm, to tak. Co by tu mogło w sumie być? To jest takie żółte. Mm. Okej. Mm. Nie mogę, teraz mi się kichać zach- zachciało. Mm, dobra. Nie wiem w sumie. Dobra, to jest takie, takie ładne, ale jeszcze nie do końca o to mi chodzi. Starsze M S P i chyba jak nigdy je przeszukam. Mm. Tu coś było, nigdy tego nie widziałam. Może coś ciekawego tu znajdę, ale nie wiem, czy takie coś będzie się jakby zgrywać z takim czymś. <laughs> Może co ja gadam? Dobra, nieważne. Mm. Nie wiem. Dobra, zostawię to tak. Mm, przejdźmy sobie teraz może do butów i ja chcę jakieś sportowe kozaki. Buty sportowe właśnie. Mm. Nie wiem, czy znajdę tu jakieś takie zielone. To są takie, takie za bardzo kolorowe. Mm. Nie wiem w sumie, co tu mogę znaleźć jeszcze. Takie jakby są ładne rzeczy. O! O, dobra. Dobra, jest to dobrze. <laughs> Okej. Chciałabym może teraz jakieś biżuterię. O, to jest... Aha, okej, dobra. To nie, to wolę to. Mm, jakiś naszyjnik, ale wątpię, że znajdę jakiś zielony. No ale cóż. O.
To by w sumie pasowało. Dobra. Hmm. Nie wiem. Widzimy się, jak już znajdę coś. Okej, przekopałam się do ostatniej strony i nic tu nie ma, więc... No więc po prostu nie. Chyba look jest w sumie skończony, więc... Oh, trochę drogi, no ale cóż. Dobra, to teraz możemy lecieć już do make-upa, a teraz, a później sobie jakby mm, ubierzemy całość w szafie. Proszę, żeby tutaj, aha, świetnie, świetnie. Nosy to już ja w ogóle omijam. Proszę, żeby tu nic nie było. Nie ma, jestem zadowolona. Dobra, tego makijażu tam tak bardzo chyba nie widać, więc e, dobrze. Okay, i zobaczmy, czy ja mam w jakiejś, w swojej szafie jakieś usta um, zielone. Sądzę, że mam, tak, dobrze. Myślałam, że nie mam, ale przypomniałam sobie teraz mój look z żabą. Więc jest chyba ok. Ja naprawdę nie wiem dla, dlaczego. To wygląda nawet ładnie, więc narzekam. Animację zieloną jakąś może jeszcze znajdziemy, to się już w ogóle ucieszę. Mm, jakieś płatki, róż, parasolka, yy, soczek. Za różowo. Zdecydowanie za różowo. Więc jest takie siedzące. Dobra, może w topce coś będzie? Hmm, tutaj nic. Dobra, ja w sumie poszukam. Aha, okej, dobra, tu jest. Ładne jest. Ładne jest. Zwierzaka mam jakiegoś? Spodziewam się, że nie mam żadnego zielonego. Mm, nie, ale flaminga sobie wezmę. Dawno cię już nie brałam, przyjacielu. Dobrze. Więc ja się będę już za wami żegnać, chociaż nie. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że mam zamiar otwierać kolorowe prezenty, więc możecie mi dawać na te konto. Już mi chyba ktoś właśnie dał prezenta. Okej. O, to dam ci grafa. Okej, więc ja się będę już z wami teraz już żegnać, więc do zobaczonka i pa pa!